Tu w tym miejscu znajdowały się właśnie wagony, te, które przed chwileczką pokazywałem na zdjęciach, które zostały zniszczone i zdeformowane. Pracownicy stacji, którzy o tym opowiadają, powiedzieli, że 2 tygodnie temu dostali polecenie zniszczenia i usunięcia wszelkich śladów, że tu jakiekolwiek wagony stały, które miały datę 1942, a nie daj Bóg, żeby się pokazały jakieś na tym napisy, które świadczyłyby o tym, że one pochodzą z Riese. Ta wieża ciśnień, która tutaj się znajduje, jest jednym z takich punktów, można powiedzieć, orientacyjnych dla ludzi, którzy wyjeżdżali właśnie z Łodzi. Opisywali tą wiedzę, bo oni przyjeżdżali tutaj z stacji, która nazywała się Radegast. Przyjeżdżali tutaj, byli przeładowywani na tą stację i stąd byli wywożeni gdzie indziej, w inne miejsca. Większość tych ludzi nie ma zielonego pojęcia, w jakie miejsca i dokąd się udawała. Paręnaście osób, które mi opowiadało o tym zdarzeniu, mówiły mi o wagonach, które znajdowały się tutaj na tej stacji. Za chwileczkę pokażę, w jakim stanie te wagony znajdują się na dzień dzisiejszy. One są zniszczone, są pocięte i zdewastowane. Większość świadków, z którymi byłem tutaj dzisiaj i oglądałem te miejsca, na widok tych wagonów po prostu zaczęła płakać, gdy zobaczyli miejsca, w których oni przechodzili katusze, w miejscach, w których oni przeżywali gehennę. Na dzień dzisiejszy tnie się te wagony i z tych wagonów się robi po prostu złom. Deski idą na opał, a wózki podwozia tych wagonów są przekazywane na złom. Oni tego nie mogą zrozumieć. Ten budynek, który Państwo tu widzicie teraz, to jest jeden z budynków tak zwanego Sonderkommando. Tu znajdowała się pierwsza selekcja i tu selekcjonowano więźniów. Dwa tory, które za chwileczkę Państwo zobaczycie, to są torami, które służyły do wywozu jeńców albo do Sachsenhausen, albo do Oświęcimia, bądź bezpośrednio do Bełżca, bądź innych obozów zagłady. Z tego, co się orientuję, no już nie powiem na dzień dzisiejszy, bo wiele osób mi zarzuca, że na dzień dzisiejszy słowa nadużywam, opowiadały mi o tym, iż w tym miejscu następowała wtórna tak zwana selekcja. Jeńcy żydowscy, którzy zapłacili duże pieniądze, szczególnie ci, którzy pracowali dla Hugo Bossa, byli tu przeładowywani na inne pociągi. W momencie, kiedy zostali przeładowani do innych pociągów, wyjeżdżali prosto do Auschwitz. Ale co jest najważniejsze, część tych jeńców, którzy uniknęli tej selekcji, uniknęli tej deportację, tak to nazwę. Oni byli wysyłani nie wiadomo dokąd. Prawdopodobnie jechali do Salzburga bądź do innych bogatych miast. Oni wyjeżdżali z Łodzi salonkami. To, co mówię, jest troszeczkę tak na wypał i mówię teraz szybko. Praktycznie poruszam się biegiem, bo za chwilę mogę być stąd wygoniony przez ochronę albo przez policję i nie ukrywam, że za chwileczkę będę uciekał stąd biegiem. Tak wygląda właśnie budynek od frontu. To jest typowy budynek baraczny, który znajdował się w Oświęcimiu. Tak wyglądały budynki w Auschwitz. I jeszcze chciałbym tutaj naświetlić jedną sprawę. Właśnie rozbieranie wagonów. Proszę Państwa, tak wyglądają wagony te, które 2 tygodnie temu wysłałem do jednej z lokalnych gazet, że takie miejsca tutaj są i tu się znajdują, że są wagony. Nie zdążyłem, moja pomyłka, mój błąd, przepraszam, nie zdążyłem tego zrobić. Proszę Państwa, te wagony wyglądają właśnie teraz w ten sposób. To jest właśnie pokłosie moich informacji sprzed 2 tygodni, że na stacji Olechów przeładunkowy znajdują się wagony, które przewoziły jeńców z 1942 roku z Gross-Rosen poprzez Łódź na wybrzeże i jeszcze nie mam pojęcia dokąd. Tu są wózki jezdne od tych wagonów. Nie wiem, czy to są oryginalne wózki, bo tutaj jest... Robię to w wielkim pośpiechu, bo za chwileczkę mogę zostać stąd wygoniony. Proszę Państwa, budynek ten, który znajduje się o tu, to był jeden z głównych budynków, gdzie przetransportowywano i jeńców. Przepraszam za jakość, dysponuję kamerą, jaką dysponuję i nie jestem w stanie, no właśnie, nie zrobię większego przybliżenia. O. Widać ten budynek. Proszę Państwa, tutaj dokonywano selekcji właśnie jeńców, którzy mieli jechać na wschód, którzy mieli jechać na zachód. I ci więźniowie, którzy jechali na wschód, mogli mówić o szczęściu, bo ci, co pojechali na południe, w większości ginęli. Tak ta stacja wygląda na dzień dzisiejszy. Proszę Państwa, muszę już kończyć, bo już właśnie od moich pleców słyszę ochroniarzy i za chwileczkę będę musiał stąd bardzo, bardzo, bardzo szybko uciekać, bo nie mogę dofilmować. Jeszcze jedno spojrzenie, rzut oka na wagony z 1942 roku, które zostały wyprodukowane w zakładach Prefy. Te elementy, które tu widzimy, to jest płyta pilśniowa i ona na pewno jest z lat 80. albo 90., może 70., nie wiem. Ale tu, o, to są oryginalne z wagonów z 1942 roku i podczas likwidacji Lippstadt Ghetto tymi wagonami, tym co tutaj leży, wywożono właśnie ludzi.
I proszę Państwa, jeszcze chciałbym zwrócić jedną uwagę, iż ta stacja, którą tutaj w zasadzie nawiedzam w sposób nielegalny, w 1944 roku ona uniknęła wszelkich bombardowań i ostrzału artyleryjskiego. W momencie, kiedy Rosjanie zbliżali się tutaj, ominęli po prostu tą stację, uważając, że ta stacja nie ma najmniejszego znaczenia. Chociaż ta wieża, którą tutaj teraz widzimy, wielkie zeznaniach świadków ta wieża, proszę Państwa, i ten barak występują w wielu, wielu wspomnieniach moich świadków. Opisują tą wieżę jako wieżę straceń bądź wieżę śmierci. Nie wiem, jakie to ma pojęcie i do czego mam się tutaj odnosić, gdyż ci ludzie, którzy opowiadają o tej wieży, opowiadają naprawdę tutaj niesamowite wieści i opowieści. Teraz w latach 2010, 2011, 2008 ludzie Olechowa, Widzewa opowiadają o dziwnych światłach, które znad tej wieży się wydobywają. Nie jestem w stanie z tego zinterpretować, nigdy tego nie widziałem i nie miałem z tym doświadczenia. Proszę Państwa, ten barak to jest być może ostatni barak w formie ostatecznej i oryginalnej, w którym przetrzymywano kobiety z organizacji Lebensborn z Helenowa. Tutaj, w tym miejscu właśnie te kobiety były przetrzymywane przed swoim ostatecznym transportem, który miał ich zawieźć do miejsca zagłady, czyli do Gross-Rosen.